Witajcie, drodzy widzowie. Witajcie w mojej kolejnej teorii, pod, a przynajmniej w nowym typowaniu filmów. W, w tym moim, dzisiejszym moim typowaniu będę typował top cztery najlepsze filmy Kevina. Na, czy, czy wyszło najlepiej, czy, czy dla mnie, jak, i czy są bardzo fajowe. Jak z-, na pewno wiecie, Kevin to, to, ośmio, to dziewięciolatek, który, który jest to dzieciak, który na sprawę tego, że chciał, żeby rodziców nie było, został sam w domu. Mu-, i musiał walczyć ze złodziejami, którzy chcieli obrabować dom. Kevinowi się udało pokonać tych złoczyńców, ców używając pułapek, które jak widać złoczyńcy przed, przeżyli, chociaż w, w realnym świecie by nie prze-, trzydzieści razy by, by zginęli. A teraz zaczynajmy z tym typowaniem wszystkich czterech najlepszych filmów Kevina. Numer cztery to Kevin sam w domu por cztery. Kevin sam w domu cztery. Dlaczego typuję, że to jest na czwartym miejscu? Ponieważ jak widać nie jest ten sam aktor, ktor, ktor, który gra Kevina z jedynki i dwójki. Po drugie, nie ma tej samej aktorki, która gra mamę Kev-, mamę Kevina, Kevina i inny jest Buzz. Na pewno to rozumiecie. A teraz, a teraz pora na numer trzy, czyli podium. Numer trzy to Kevin sam w domu. Jak widać, czy na trzecim miejscu daję Kevin sam w domu, ponieważ jest bardzo fajowy i, i są bardzo fajne pułapki, które jak, które jak widać są trochę, troszeczkę niebezpieczne i, i które mogą doznać, że można, można zginąć przy tych pułapkach Kevina. A teraz pora na numer dwa, czyli Sam w domu po raz trzeci. Jak wiadomo, mo, w trzeciej części nie ma, nie jest to Kevin, tylko Alex. Czemu daję na drugie miejsce? Ponieważ w, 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 w domu Alexa było więcej pułapek niż, niż Kevina. I chyba nie wiemy, kto będzie silniejszy. Czy silniejszy jest Kevin, czy silniejszy jest ten Alex. Tego się dowiemy może, być może wkrótce. A teraz pora na pierwsze miejsce. A na pierwszym miejscu jest Kevin sam w Nowym Jorku. Ponieważ czemu na, daję na pierwsze miejsce? Daję na pierwsze miejsce Kevina, Kevina samego w Nowym Jorku, ponieważ to bardzo faj-, był bardzo fajowski film, w którym jak widać Kevin zostaje nie w domu, ale w, ale w mieście zwanym Nowym Jorkiem, który jest bardzo popularnym miastem.
Czy może raczej było w filmie. No to tyle z moich typowań. Wań.